Wiecie, co jest niesamowicie dziwne w SpongeBobie? Że on przez czternaście sezonów tej kreskówki nie może zdobyć prawa jazdy, a mówimy o czymś, co Patryk zdał za pierwszym razem, mimo tego, że finalnie on i tak totalnie nie potrafił prowadzić. Za to sam SpongeBob oblał kurs na prawo jazdy ponad milion razy.
Ale nie zdał on milion dwieście pięćdziesiąt osiem tysięcy pięćdziesiąt sześć razy.
Kumacie to, SpongeBob, który wykuł na pamięć całą historię Łodzi i do tego na pamięć zna wszystkie odpowiedzi oraz pytania na tym kursie, nie może zdać prawa jazdy, a Patryk, który jest największym bezmózgiem tego serialu, zdaje to za pierwszym razem. No coś tu ewidentnie jest nie tak, no bo na logikę pani Puff nienawidziła SpongeBoba, a oprócz tego kilkukrotnie trafiła przez niego do paki, więc w zasadzie ona powinna zrobić wszystko, żeby SpongeBob dostał to prawo jazdy i więcej już w jej szkole się nie pokazywał, no chyba że SpongeBob specjalnie nie zdaje.
Dzień dobry pani, to ja, nienauczalny.
Bo sam zresztą to pokazał, że jest nienauczalny w cudzysłowiu. To tak trochę wygląda, jakby on to robił wszystko specjalnie. Nie wiem jak dla was, ale jak dla mnie, cała ta sytuacja z prawem jazdy SpongeBoba wygląda dosyć dziwnie. Dlatego dzisiaj temu tematowi się przyjrzymy. A jeżeli chcesz nam pomóc zdobyć trzysta tysięcy subskrypcji oraz dołączyć do naszego wesołego grona fanów animacji, to koniecznie zostaw subskrypcję na kanale. A teraz ruszajmy z tematem. Zacznijmy sobie od tego, jak w ogóle można zdobyć prawo jazdy w świecie SpongeBoba. No bo jak dla mnie mega dziwnym faktem jest to, że SpongeBob dziesiątki razy potrafił zdemolować całe miasto w trakcie jazdy łódką, a i tak może on podejść po raz kolejny do tego testu. Gdzie na logikę to SpongeBob powinien mieć albo zakaz podchodzenia do kursu na prawo jazdy, bo po prostu stanowi niebezpieczeństwo dla innych mieszkańców, no albo powinien trafić do paki za to, co on zrobił za kierownicą. Ale z tego, co możemy zobaczyć w tym serialu, to pani Puff zawsze odpowiada za SpongeBoba, który to narobi szkód za kierownicą. Czyli na to by wychodziło, że według prawa w SpongeBobie nie ma limitu nieudanych podejść do kursu oraz za samego kursanta odpowiada instruktor. Oprócz tego, żeby zdać kurs, trzeba mieć sześćdziesiąt punktów.
Sześćdziesiąt. Tyle musisz mieć, by zdać, a masz sześć.
A ostatnią zasadą, jaką mogliśmy zobaczyć w tym serialu, jest to, że jeżeli już macie prawo jazdy, ale coś narobicie na drodze, to wtedy na nowo musicie zdawać kurs. Jednakże przeglądając wszystkie odcinki SpongeBoba, które miały w sobie coś związanego z prawem jazdy, dostrzegłem dosyć dziwny detal. Mianowicie w jednym z odcinków dowiadujemy się tego, że SpongeBob poszedł na kurs prawa jazdy do innej szkoły i tam zdał on prawo jazdy. Jednakże po chwili okazuje się, że to był tylko koszmar pani Puff. I dlaczego moim zdaniem jest to dosyć dziwny detal? Otóż z kilku powodów. Po pierwsze, pokazuje nam to, że pani Puff ma w mieście jakąś konkurencję. Po drugie, to dlaczego dla pani Puff to był zły sen, jak w końcu by się ona pozbyła SpongeBoba od siebie ze szkoły. Otóż skoro pani Puff nie mogła nauczyć SpongeBoba jeździć i on w jej szkole nie zdał kursu ponad milion razy, za to już w innej szkole jazdy zdał ten kurs za pierwszym razem, no to automatycznie by to negatywnie zadziałało na jej reputację oraz na jej biznes, którym jest szkoła jazdy. No bo taka sytuacja by pokazywała, że ona nie potrafi uczyć jeździć, skoro jej uczeń poszedł do innego nauczyciela i od razu bez problemu zdał. Za to u niej taka osoba nie zdała ponad milion razy.
Jak jesteśmy w temacie biznesowym, to spójrzmy sobie na niego nieco szerzej, bo to, co się odwala w SpongeBobie, jest naprawdę ciekawe, bo gdybyście wy prowadzili szkołę jazdy, to chcielibyście mieć renomę szkoły, w której to wszyscy uczniowie zdają, dlatego że taka opinia by powodowała, że coraz więcej osób by do was przychodziło, a co za tym by szło, coraz więcej pieniędzy byście zarabiali, więc na logikę to tłumaczy, dlaczego pani Puff przepuściła bez problemu Patryka, mimo tego, że on był w jej szkole tylko trzy godziny, a później na drodze i tak dalej nie potrafił jeździć. Nawet w jednym z odcinków pani Puff dała SpongeBobowi ekstra szansę.
Cóż, to bez znaczenia. Zdałeś? <laughs> Zdałeś!
Inaczej mówiąc, dała SpongeBobowi prawo jazdy, mimo tego, że on nawet nie zdał praktycznej części kursu. Czyli na to by wychodziło, że pani Puff ma w tym niesamowity interes, że jest skłonna nagiąć przepisy tylko po to, żeby SpongeBob zdał. No bo wtedy ona zarówno pozbyłaby się SpongeBoba, którego to nie lubi, a do tego wciąż by miała renomę, że wszyscy u niej zdają, mimo tego, że de facto nie potrafią jeździć. Tak czy inaczej ona finalnie odebrała SpongeBobowi to prawo jazdy pod koniec tego odcinka. Czyli nadal wychodzi na to, że SpongeBob nie ma prawo jazdy. I już wiemy, dlaczego pani Puff z miłą chęcią przepuściłaby SpongeBoba oraz jaki ona ma w tym interes, żeby on zdał. Jednakże przez te czternaście sezonów on wciąż nie zdał tego prawo jazdy. Tylko dlaczego? Otóż teraz skupmy się wyłącznie na SpongeBobie oraz temu, czemu on nie może zdać kursu na prawo jazdy, mimo tego, że podszedł do niego tak wiele razy i do tego tyle on miał ułatwień. W czwartym odcinku pierwszego sezonu dowiadujemy się tego, że SpongeBob zna dosłownie wszystkie pytania do egzaminu na pamięć.
Numer trzy, bok to...
Burta, port, kapitan, ster, kabina, galera sto dwadzieścia osiem.
Zdałeś ustny egzamin.
Również w tym odcinku mogliśmy zobaczyć to, jak Patryk mówił do SpongeBoba przez ukryte radio w jego głowie, co ten ma robić w trakcie jazdy. No i wtedy SpongeBob jechał normalnie. Jednakże nie wydaje mi się, że to od Patryka zależało, to jak SpongeBob wtedy jechał, bo jednak usłyszenie komendy wrzuć bieg bądź skręć w lewo, no raczej nie wpływa na kierowcę, który to on podejmuje decyzję o tym, co się dzieje z autem. Ale jak SpongeBob przyznał się do tego, że oszukiwał pod koniec kursu, nagle stracił wszystkie umiejętności do jazdy. Czyli na to by wychodziło z tego odcinka, że SpongeBob ma problem z praktyką, a nie z teorią, a do tego strasznie on się stresuje jazdą. I nie wiem, czy zauważyliście to, ale SpongeBob dziwnym trafem potrafi prowadzić auto w dwóch sytuacjach. Po pierwsze, SpongeBob świetnie prowadzi auto, kiedy ma zasłonięte oczy i nie widzi drogi. Po drugie, SpongeBob dobrze prowadzi auto, kiedy obok niego jest jakaś wyluzowana osoba, która każe mu jeździć na pełnym luzie. Bo jeżeli mamy obok SpongeBoba osobę pokroju pana Kraba, który na niego krzyczy w trakcie jazdy, to wówczas SpongeBob zaczyna się stresować i zapomina, jak się jeździ, albo w ogóle zapomina, co się robi w samochodzie, bo często SpongeBob w takiej sytuacji puszcza kierownicę. Natomiast kiedy SpongeBob jedzie na pełnym luzie i nikt na niego nie krzyczy, wówczas on łódź prowadzi bardzo dobrze. I świetny tego przykład mogliśmy zobaczyć w filmie o SpongeBobie, w którym to on prowadził kraboburgera z Patrykiem, więc obok niego siedziała osoba, która totalnie miała w to wywalone, czy oni się rozbiją, czy też nie. Przez to siedział on cicho Przez co dawał on SpongeBobowi prowadzić w spokoju. Natomiast pani Puff, pan Krab i inne tego typu osoby, z którymi SpongeBob jeździł, zawsze na niego krzyczały w trakcie jazdy, przez co nasza żółta gąbka traciła rozum oraz nie do końca wiedziała, co ma zrobić w takiej sytuacji. Dlatego w scenach, w których to SpongeBob miał zasłonięte oczy, a ktoś na niego krzyczał i odnosił się do rzeczy związanych z drogą, to przez to, że SpongeBob miał coś na oczach i nie widział drogi, czyli czegoś, co go najbardziej stresuje, wówczas nie panikował. Dlatego sądzę, że powodem, dla którego SpongeBob nie może zdać oficjalnego testu, jest to, że po prostu krzyki niesamowicie stresują SpongeBoba. I w zasadzie w prawdziwym życiu jest tak samo, że nawet jeżeli coś potraficie zrobić, ale ktoś nad wami stoi i na was krzyczy, to nagle wszystkiego zapominacie. I myślę, że w tej sytuacji jest podobnie, bo SpongeBob niejednokrotnie nam to udowodnił, że jak jedzie z osobą, która jest mega wyluzowana, albo taka osoba ma na wszystko wywalone, to wtedy SpongeBob jedzie sobie na spokojnie i przy okazji nie dewastuje całego miasta. Dlatego wydaje mi się, że gdyby pani Puff mówiła do SpongeBoba spokojnym tonem, do tego by powiedziała mu, że ma dojechać do jakiegoś miejsca, przy czym by na niego nie krzyczała, a najlepiej to by się nie odzywała, to SpongeBob bez problemu przeszedłby taki kurs na prawo jazdy, a przy tym pani Puff by się go pozbyła raz na zawsze. Jednakże gdybym miał obstawiać, czy SpongeBob od pewnego momentu w tym serialu będzie mógł normalnie prowadzić łódkę, a nawet i własnej łódki się dorobi, to bym powiedział, że nie, gdyż jak widzieliśmy przez czternaście sezonów, twórcy z radością tworzą odcinki oparte o to, że SpongeBob nie zdaje prawka, a przy tym pani Puff trafia do paki, więc sądzę, że to, że SpongeBob nie zdaje prawa jazdy, jest częścią żartu znajdującego się w tym serialu. I kiedy trzeba, to SpongeBob potrafi jeździć, a kiedy nie, to nie. I właśnie w tym momencie słowa SpongeBoba,
Dzień dobry pani, to ja, nienauczalny.
że on jest nienauczalny w cudzysłowiu, nabierają głębszego znaczenia, bo SpongeBob kiedy musi, to potrafi jeździć, a kiedy twórcy chcą zrobić ponowny żart dotyczący prawa jazdy, to SpongeBob wtedy nawet nie wie, która strona jest lewa, a która prawa. I myślę, że to, co właśnie powiedziałem, świetnie nam tłumaczy to, co możemy zobaczyć w serialu. Oraz to, dlaczego SpongeBob mimo tego, że umie jeździć, to nigdy prawka nie będzie mieć. Ode mnie dzisiaj to na tyle, trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.